Menu. Omówienie. Program SPEED obsługiwany jest za pomocą menu. Do dyspozycji mamy menu górne oraz boczne, a także dodatkowy pasek narzędziowy. Na początku zwróćmy uwagę na menu górne i boczne. Są one, poza drobnymi wyjątkami, w zasadzie identyczne. Nie ma więc większego znaczenia, z którego z nich będziemy korzystać. Jest to kwestia indywidualnych preferencji. Informacje te można wykorzystać do powiększenia obszaru roboczego ekranu. Wystarczy schować menu boczne, przesuwając tę listwę w lewo. Przywracamy menu poprzez przeciągnięcie listwy w prawo. Ja teraz schowam menu boczne, żeby powiększyć obszar roboczy. Teraz przyjrzyjmy się zawartości menu. Sekcja System zawiera wszystkie tematy związane z konfiguracją i aktualizacją systemu. Znajdziemy tu też dane o licencji i informacje o wersji programu. Więcej na ten temat przekażę w części dwa. Konfiguracja wstępna. Stałe dane to lista słowników, które będą wykorzystywane w czasie pracy. Pracownicy, telefony, przejścia graniczne, odsetki ustawowe i tak dalej. Bardziej szczegółowe omówienie w części dwa trzy. Konfiguracja wstępna, stałe dane. Kontrahenci to zakładka zawierająca słownik z danymi kontrahentów. Przy czym kontrahentem w systemie SPEED jest każda osoba lub firma, która występuje jako podmiot naszych działań. Innymi słowy, może to być dostawca, zleceniodawca, odbiorca, wystawca faktur i tak dalej. Więcej na ten temat w części dwa trzy. Konfiguracja wstępna, stałe dane. W raportach znajdziemy oczywiście raporty. Są to najpotrzebniejsze i najczęściej wykorzystywane zestawienia danych. Więcej informacji w części osiem. Raporty. Tabor to miejsce, w którym zapisane są dane pojazdów oraz kierowców, wykorzystywane później w czasie tworzenia zleceń. Dokładne omówienie tej sekcji w części sześć. Tabor i kierowcy. Transport. Sekcja poświęcona wystawianiu kart drogowych, delegacji, rozliczaniu zaliczek, czyli wszystkiemu temu, co jest potrzebne przy wysyłaniu auta i kierowcy w trasę. Więcej na ten temat w części siedem. Transport. Rozliczenia oraz faktury i płatności to miejsce, w którym zgromadzone są funkcje związane z częścią finansową programu SPEED. Faktury, kalendarz płatności, noty odsetkowe i tym podobne. Jednym zdaniem miejsce bardzo ważne dla prawidłowego działania firmy. Więcej o tej sekcji w części pięć. Rozliczenia.
I wreszcie zakładka Całopojazdowe, w której znajdziemy mechanizmy potrzebne do wystawiania zleceń spedycyjnych i transportowych. Dokładniej o tej zakładce opowiem w części trzy. Zlecenie. Uwaga! Przedstawione i omówione przed chwilą menu może różnić się od tego, które widzicie Państwo w swoim programie. Zawartość menu uzależniona jest bowiem od wersji programu SPEED. I tak, dla przykładu, podstawowa wersja przeznaczona dla spedycji nie posiada zakładki transport. Oprócz lewego i górnego menu dostępny jest też pasek narzędziowy, na którym zgrupowane są często używane funkcje. Kalkulator, tabela kursów walut, lista kontrahentów, kalendarz płatności, terminarz, skrzynka pocztowa i instrukcja obsługi programu.